Tudun, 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 ahoj, ahoj, Piratix! Tudun, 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 ahoj, ahoj, Piratix! Tun, tudun, tun, tun, tudun, tun, tun, tudun, tun, Piratix! Tix! Piratix! Odcinek szósty. Znaczy tak, odcinek piąty drugiego sezonu. No i 16 w całości. Egzoszkieletowa ucieczka. Kapitanie! To chyba nie było dobrym pomysłem. Co nie było dobrym pomysłem? Wyznaniem o tej historii, bo Elektryk jest jego starym kumplem. A no tak, racja. Hej, to jest jakaś maszynka. Otworzę ją. Klinuje się. Ech, Kapitan Żółwik chcieli mnie te zbiry chcieli mnie przemienić w jednego z nich, ale na razie zmieniłem tylko kolor. Ruszajmy! Wy tędy, ja tamtędy. Spotkamy się później. Kapitanie, coś tam widzę. Niby co? Jakieś dziwne cosie widzę. Dziwne cosie? Tak. Dziwnie wyglądają. Usiądę na trzy. Tyle, że jak się steruje tym tit złomem? Pomogę, kapitanie. A, nie wiem przecież, jak to obsługuję. Psi. Zaraz im pokażę. Moment. Też nie mam o tym zielonego pojęcia. Ła! Hej, nie wiedziałam, że tak można. Wrum, wrum. Ej, chwileczkę, kapitanie. O co chodzi? Dlaczego Tufi jest z tyłu? Sam go spytaj. Tufi, dlaczego jesteś w tyle? Bo patrzę, czy nie śledzi nas profesor Raketti. A co ma to do rzeczy? Bo właśnie nas goni! Skradli moje rzeczy. Piu, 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 acz!
Dziwne. Co się na złom? Moje egzoszkielety! Zapłacicie mi za to! A, egzoszkielety, czyli tak się to nazywało. Za to mi za egzoszkielety i wtargnięcie się na moje królestwo. Zapłacicie mi najwyższą cenę. Miliard dolarów? Nie! Cenę życia! Tak myślisz? Jesteś sam. Ty tak myślisz, tak? Ha! Ha, ha, ha. Ojejku, tylko duch lasu wam może pomóc. O, psz, tylko żartowałem. Kapitan Żółwik! O, fa. Okej, lepiej prędko się stąd zmywajmy, zanim dojdzie do siebie. Koniec.